I live life in the fast lane. I keep them wanting more. Killer smile and some high heels. You're like a kid in a great big candy store. You want it. You need it. Jump on it. I need it.
Siema, z tej strony Knife. A to jest kolejny odcinek mojego let's playu, który nazwałem Hallow- Halloweenowe Porwanie. Jest to Costume Quest, tak dla ogl- nowych oglądających. No i w ostatnim odcinku nie mogłem się uporać ze znalezieniem dwóch domków. E, Teraz to znala- zna- oczywiście je znalazłem, tutaj to nawet widzicie. No i jeszcze... Mm, o, wyko- wykonałem tego questa. Musiałem dostarczyć, znaleźć i dostarczyć chłopaczkowi kartę. Dobra, mniejsza, no to przejdźmy sobie do tych otworzonych wrót. Och, nowy quest. Eee, Find out to nie tutaj. Mamy się przedostać przez cmentarz. Czyli musimy przejść tędy. Pewnie będziemy z nim zaraz walczyć. No tak, potwory tylko na nas czekają. Candy Pale. Ach, no to skoro mamy się przedostać za nimi, to przydałoby się zmienić kostium. Chyba. Znaczy tak mi się wydaje. No teraz chyba idziemy trochę ciszej, mi się wydaje, ale czy to coś da, to nie wiem. No i co to było? <laughs> No kurwa. No ciekawe, ciekawe, to było fajne. Spodobało mi się to nawet. Elegancko. <laughs> Idealnie. Mm. Oła. Zajebiście, zajebiście. Jeszcze troszeczkę życia mu zostało. Kurde, no. Ach, aż. Jeszcze trochę. Jeszcze troszeczkę. No, elegancko. I o to właśnie mi chodziło.
Jeszcze jeden atak i żegnaj. Dokładnie tak. Wiktoria. tysiąc sto expa, pięćdziesiąt cukierków, dwie nowe karty. Elegancko. Dobra, no to przejdźmy dalej przez ten cmentarz. Ale zmienimy sobie kostiumy, bo ta tarcza mnie trochę drażni. Nie można przyspieszyć nic. Kolejny. <laughs> mm. Dostał. Elegancko. Ten też. Nie no, no naprawdę dobrze mi idzie jak na razie. Unikam wszystkich ataków i w ogóle. Pięknie mi ataki wychodzą. Ajdź. Kurwa, jednak no już, już. Szczęśliwa pasa została przełamana. Oho, dokładnie. No ale teraz może coś polepszy się tym atakiem. Kurwa. No. Atakuj. Bitch please. No to jednego mamy mniej niestety. dwa H P, no bez jaj. No bez jaj. Kurwa. Dobra, jednego mniej. Ale kurwa umarłem. No fuck. Fuck, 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 fuck. Ach. Giń. No ale czemu uderzyłem w jednego, a pojawiło się ich trzech? No to jest niefajne. Naprawdę mi się to nie podoba. Jeszcze mają czwarty level, a ja mam trzeci. No to... Ach, spieprzyłem. Tak, weź sobie tarczę, pieprzony szamanie. Spacja. No elegancko. No elegancko. Brawo, Knife, brawo. Kurwa no.
Teraz gin, szmato. Kurwa. Tak mało brakowało. Ten sobie znów tarczę wziął. No będzie ciekawie, będzie ciekawie. Nie powiem, że nie. On ma tylko atak podstawowy, więc... Tylko dwa A, bo on miał tarczę. Shit. To mogę zginąć tutaj. W sumie to jest nawet pewne, że zginę. Mhm. Teraz już na pewno. No co, no bitch please. Cholera, no. Pewny zgon. Dokładnie. To będę musiał wykonać trzecie podejście do tej walki. Shit. O kurwa, jeszcze zjebałem. No, uciekliśmy, bo źle rozpocząłem walkę, niestety. O, dokładnie tak. Teraz może będzie lepiej. Może nieszczęśliwa passa się odwróci. Mm, e. Cholera. Ach. Elegancko. Kurwa, no <laughs> ten go uleczy teraz pewnie, no. No, standardowo. No to w sumie już nawet nie ma co walczyć, bo to, to jest proste, że zginę teraz. Bo jeszcze szaman żyje. Nie no, uciekam, uciekam. Nie ma co.
Cholera, no. Czekaj, w sumie to przecież nie muszę chyba z nimi walczyć, no nie? Tam ktoś się chowa w tym kostiumie tymi. Come to me. I can for that. Pumpkin costume pattern. Elegancko. Ach. Beautiful. No, no to ciekawe. Tu się nie da wejść. <laughs> A to co? Może to uderza, ale o co mu chodziło? Na pewno nie o to. Tu też na pewno nie. Ach, może to. Otwórz się. <laughs> Tak, cukierki. No to przejdźmy tutaj. Canary Brain Shelterzilla. Ta, śpi w busie dalej. Autumn Heaven Mall. Candy Mother Lot. <clears throat> No to... O, przejebane. Dość duży jest. Spacja. Co to jest? Boss jest? Czy co? Do cholery. O kurwa.
No ale może nam się uda go zniszczyć. Kurwa, jeszcze nie ten przycisk. Teraz nas pewnie dojebie. Mhm. Za dużo bierze nam H P. Ale może to coś zmieni? Elegancko. No, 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 no. Kurwa. Kurwa. No, bitch, please. To naprawdę nie robi się fajne. Ech, Reynold ma mniej życia. Okej. No jeszcze doładuj mi H P, doładuj. Frajerze. Kurwa, za wcześnie nacisnąłem spację. No, ten znów mu H P doładował, no i ja pierdolę, no. Przecież nie podświetlił się mieczyk, no to jak mogłem, kurwa, nacisnąć shifta, no. Och, fuck. Cholera. Jeden, no. Ja pierdolę, jeden H P. Ale zginął? <laughs> Co to miało być? No ale tysiąc sześćset H P, <laughs> X P, pięćdziesiąt cukierków i jedna nowa karta i mamy nowego achievementa. O kurwa, bus nam uciekł. Nie no, elegancko sobie radzi Reynold razem z tym Murzynem, którego imienia już zapomniałem niestety. No ale zresztą jak widzieliście, to mnie strasznie zdziwiło, bo ten... Ten bossowi zostało jeszcze chyba jedno H P, nie wiem, albo nie, ja sobie przewidziałem to. No ale w każdym bądź razie zdziwiło mnie to, że go ubiliśmy, a poza tym jeszcze miał dwóch pomocników, którzy jeszcze żyli. No a walka się skończyła. Pod na pupę. No w sumie masz rację, Reynold. Dobra, teraz naszego questa przenosimy do sklepu. Ja no, może być ciekawe, ja nie mam nic przeciwko. Gdzie my się znajdujemy? Out Heaven Mall. I think. <laughs> Tak, na pewno. No to dojdziemy do save'a. I będziemy kończyć ten odcinek już.
Candy Store. Okej. Czyli mamy wyjść tutaj po schodach, tak? No raczej tak. Co się zbugowało? No, tu mamy save'a. No więc... Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, łapka w górę. Komentujcie, ja dostałem teraz jeszcze nowego questa. Tak więc, o tam jeszcze jest kot chyba. Dobra, tak więc trzymajcie się, cześć.